Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony czuga i witam Was na moim kanale CzugA Design. Dzisiaj pokażę Wam, jak możecie przyspieszyć swoją pracę w programach kreatywnych, wykorzystując platformę NVIDIA Studio, która została stworzona dla właśnie takich osób jak ja, która na co dzień pracuje z programami kreatywnymi. Oczywiście pamiętajcie, że ta technologia nie zamieni Waszej karty graficznej o model wyżej, ani procesora z i pięć na i siedem albo i dziewięć, tylko dzięki właśnie tej platformie Wasza praca będzie stabilniejsza, płynniejsza i szybsza. A to wszystko właśnie dzięki akceleracji pracy na G P U, na procesorze graficznym. Tak w skrócie, cała platforma składa się z trzech elementów. Certyfikowany sprzęt R T X Studio, czyli tak jak na przykład mój Asus ZenBook Pro Duo, który właśnie ma taki certyfikat. Wsparcie dla aplikacji kreatywnych. Nvidia współpracuje z twórcami, z deweloperami, którzy tworzą takie właśnie aplikacje. Udostępnia im swoje pakiety programistyczne, dzięki którym programiści mogą zaimplementować całą tą akcelerację G P U w swoich programach. I trzecia rzecz to sterowniki NVIDIA Studio, dzięki którym właśnie praca staje się płynniejsza, szybsza, bardziej mamy stabilne oprogramowanie, na którym pracujemy i tych programów jest naprawdę dużo, za chwilę Wam też pokażę i są aktualizowane co miesiąc w bezpiecznym środowisku, tak żeby coś nam się przypadkiem nie wykrzaczyło. Też musimy pamiętać, że są bardzo specyficzne wymagania, jeżeli chodzi o laptop czy komputer, który może być certyfikowany jako R T X Studio, ale sterowniki NVIDIA Studio jesteśmy w stanie odpalić na każdej karcie R T X, nawet tej gamingowej. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, to rekomendacja jest minimum R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, który akurat jest u mnie w laptopie. Titan R T X lub Quadro R T X trzy tysiące. Minimum procesor Intel Core i siedem, szesnaście giga ramu, dysk S S D pięćset dwanaście giga i wyświetlacz w rozdzielczości cztery K. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, musi być certyfikacja ekranu Adobe R G B, Pantone, tak żeby odwzorowanie kolorów było jak najlepsze. Przejdźmy teraz do praktyki, bo na początku może być to trochę skomplikowane. W jaki sposób możemy w ogóle zainstalować sterowniki NVIDIA Studio, które przyspieszą na przykład naszego lapka. Do tego wszystkiego możemy wykorzystać GeForce Experience. Tutaj możemy sprawdzać aktualne sterowniki, jakie są aktualizacje i możemy przełączać się pomiędzy sterownikami Game Ready, o których pewnie większość z Was słyszała, na sterowniki Studio. W każdym momencie możemy się przełączyć i kwestia jest teraz taka, że jeżeli macie zainstalowane sterowniki Studio, to nie znaczy, że nie odpalicie żadnej gry komputerowej, bo jakby tutaj nie ma najmniejszego problemu, ale jeżeli na co dzień pracujecie właśnie z oprogramowaniem kreatywnym, czy to Adobe Photoshop, Premiere Pro, Blender, DaVinci Resolve, no to lepiej mieć odpalone sterowniki Studio, a jeżeli więcej gracie, no to wiadomo, że odpalicie sobie sterowniki Game Ready, które są dedykowane bardziej dla graczy. Przejdźmy teraz na platformę NVIDIA Studio, na stronę internetową, do której link również daję Wam w opisie, gdzie możecie wszystko na spokojnie poczytać, jakie programy są wspierane. Również na stronie możecie zobaczyć wstępne testy, jak wyglądają, czy to przy edycji wideo, czy przy fotografii, projektowaniu graficznym, wizualizacja architektoniczna, czy nawet w transmitowaniu. Jak przejdziecie sobie właśnie w akcelerowane aplikacje, to tutaj macie wszystkie aplikacje, które są wspierane i w jaki sposób są wspierane właśnie przez sterowniki NVIDIA Studio. Na samym początku możecie zobaczyć prawie całą stajnię Adobe, Prawie wszystkie programy, które są potrzebne na co dzień dla osób kreatywnych. Mamy wszystkie programy podzielone kategoriami, więc na spokojnie możecie zobaczyć, a także w opisie, w jaki sposób są te programy wspierane. Ja pokażę Wam to na przykładzie programów, których ja najczęściej używam, czyli poruszymy sobie temat Photoshopa i Adobe Premiere Pro. Przejdźmy teraz do programu Adobe Premiere Pro. Mam tutaj wrzucony jeden z ostatnich odcinków, jakieś tam sześć trzydzieści i wyrenderujemy go sobie przy użyciu właśnie procesora graficznego na sterownikach NVIDIA Studio oraz wykorzystując procesor. I wtedy będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda różnica. Eksport, media, kodek H dwieście sześćdziesiąt cztery, wybierzemy sobie preset cztery K, sześćdziesiąt klatek, hardware encoding, use maximum render quality. Przechodzimy do Media Encoder i tu mamy wybrane kodowanie z przyspieszeniem sprzętowym. No i zobaczmy, jak to teraz wyjdzie. No to teraz wyrenderujmy jeszcze raz to samo, ale tym razem z wykorzystaniem procesora. W preferencjach zmieniamy na tylko oprogramowanie. OK. I renderujemy. Słuchajcie, zaoszczędzimy sobie trochę czasu, bo jak widzicie, licznik pokazuje naprawdę długo, godzina pięćdziesiąt, więc macie porównanie i możecie zobaczyć, że jest ewidentnie szybciej, wykorzystując właśnie procesor graficzny. A jeżeli chodzi o samą edycję wideo, to właśnie dzięki NVIDIA Studio jesteśmy w stanie pracować szybciej, szybciej edytować wideo, ponieważ podgląd generuje się szybciej, nie ma takich typowych zacinek, jest lepiej zoptymalizowany do pracy. Jeżeli chodzi o program Adobe Photoshop, z którego również korzystam na co dzień, dzięki sterownikom NVIDIA Studio, program jest po pierwsze stabilny, bardziej wydajny i można to bardzo mocno odczuć na przykład w filtrach neuronowych. Od już kilku aktualizacji właśnie Photoshop oferuje nam te filtry neuronowe, dokładając jakieś nowe. No i na przykład tutaj możemy sobie sprawdzić to na inteligentny portret, gdzie na przykład sam wykrywa twarz i możemy pobawić się tutaj różnymi ustawieniami, jak na przykład wiek twarzy. Także możemy to odczuć, jeżeli robimy naprawdę duże projekty graficzne w dużej rozdzielczości, to jest tutaj właśnie obsługiwana super rozdzielczość i wykorzystuje sztuczną inteligencję. Także NVIDIA Studio wspiera ponad trzydzieści funkcji w Photoshopie. Na przykład mamy galerię filtrów, mamy formowanie czy inteligentne wyostrzenia. W tym odcinku jest to troszeczkę taka pigułka, jeżeli chodzi o NVIDIA Studio, żeby wprowadzić Was w ten temat. Na moim kanale pojawi się więcej odcinków i więcej testów, gdzie będę sprawdzał, jak NVIDIA Studio działa w praktyce. Dlatego jeżeli nie chcecie pominąć kolejnych odcinków, to zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie dzwoneczka wciśniętego, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, łapka w górę mile widziana, no i w komentarzach możecie dać propozycję, jak można by było przetestować NVIDIA Studio. Dzięki za obejrzenie tego materiału, na razie, trzymajcie się, cześć!